Witamy wszystkich naszych fanów. Witamy z Zagrzebia. To jest nasz pierwszy dzień. Przyjechałyśmy dzisiaj w nocy.
Nie drugi. W wodzie nareszcie jest jedyne miejsce, gdzie nie chcę hejtować tego świata ze względu tego, że mamy trzydzieści dwa stopni w nocy. trzydzieści dwa stopni w cieniu, trzydzieści dwa stopni zawsze.
W pokoju też. Bez klimy możemy żyć.
Drink.
Young money, young money, young money.
Zrozumiałam, czym jest sztuka. Sztuka jest tworzeniem przeciwieństw. Tutaj było biało, teraz jest czarno. Życie, całe życie nasze to są przeciwieństwa.
Love in a thousand different flavors.
Uwaga, kochani, to jest drugi dzień naszej pracy. Chorwacja to kraj pracoholików. Nie dają nam chwili wytchnienia. Bożena, jak widać, ledwo się czołga. Załatwiliśmy jej rodzaj wózka inwalidzkiego.
I wish that I could taste them all night.
Praktyki? Jakie praktyki?
So you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, uh, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Drink.
Byłam na zakupach. Tylko jest tanisieńko, prawie za darmo. Nazywa się Po trzeciej Frigani. Mam fasolkę, którą właśnie staram się jeszcze jak ugotować, ale może zgodnie z moją receptą ugotuję to, a potem posmażę.
Gruszki twarde i blade.
I blade.
Mam dwie papryki od przyjaciółki.
Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my
Pędzi jak wiatr. Bela, dlaczego idziesz tak szybko?
Beverly Hills, ay, ay, dollar got too many girls, ay. Met her out in Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it.
Dzień dobry. Dzisiaj po raz pierwszy będziemy korzystać z mlekomatu. Naciśniesz płyn. Yy, wrzucamy je do automatu. O!
Wow.
I nasze mleczko leci, no leci.
Yeah, you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah.
Jeszcze pachnie oborą. Powiedz, co teraz robisz?
Swalla la la.
Bardzo ciekawą rzecz. Mamy tutaj kamienie, <laughs> kawałki jakichś starych skorup od garnków. To jest fascynujące, naprawdę. Ja się zachwycam tą pracą.
Swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah.
Yo, yo, hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. He know. How, how your wife in these thoughts? You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Pussy gang still cold. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I, I gave these bitches two years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm, I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts.
All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm
<laughs>
Jak podoba ci się, podobają Ci się Twoje praktyki?
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Swalla la la, swalla la la, swalla la la.
Uh.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Drink.
Swalla la la, drink.
Uh-huh.
Swalla la la,
Come on. Young Money.
swalla la la.
J T.
Freaky, freaky, yeah.
Uh-huh.
Swalla la la, my freaky, freaky, yeah.
Let's go.
Swalla la la, my freaky, freaky, yeah. Swalla la la, my freaky, freaky, yeah. Derulo.
Zrobiłaś już fotkę?